Przed chwilą skończyło się moje ponadgodzinne spotkanie z panem prezydentem Andrzejem Dudą, patronem dialogu społecznego w Polsce. To chyba historyczne wydarzenie. Po raz pierwszy przewodniczący Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych twarzą w twarz rozmawiał z głową państwa i dyskutował o bieżących problemach i wyzwaniach, przed którymi stoi Polska, polscy pracownicy, polski dialog społeczny i polski rynek pracy. Przede wszystkim rozmawialiśmy o emeryturach stażowych. Pan prezydent zna doskonale nasz projekt, projekt O P Z Z, ale jest w dużym stopniu przywiązany do swojego projektu, który no nie jest tak korzystny dla pracowników jak projekt O P Z Z. Namawiałem pana prezydenta, abyśmy usiedli do stołu i porozmawiali o, o, o wspólnych projektach związanych z emeryturami stażowymi, abyśmy spróbowali poszukiwać kompromisu, abyśmy my jako O P Z Z spróbowali przekonać jednak pana prezydenta do tego, że nasz projekt jest dobry, korzystniejszy i sprawdzałby się lepiej dla polskich pracownic i polskich pracowników. Pan prezydent, jak już powiedziałem, pomimo tego, że jest przywiązany do swojego projektu, twierdzi, że jest dobrze wyliczony, że dba o finanse państwa, to jednak nie powiedział nie na tą propozycję związaną z dalszymi rozmowami na ten temat. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli usiąść do stołu i o tym wspólnie dyskutować, pamiętając, że są trzy projekty. Oprócz projektu O P Z Z i projektu pana prezydenta jest też projekt Solidarności. Warto, aby pomiędzy tymi trzema projektami poszukać, poszukać części wspólnej, oczywiście zbliżać się do tych rozwiązań naszych O P Z Z-u, ale czas najwyższy na to, aby wreszcie kwestia emerytur stażowych została w Polsce wyjaśniona. To był chyba najważniejszy temat, o którym rozmawialiśmy. Po drugie, na pewno dyskutowaliśmy o potrzebie poprawy sytuacji ekonomicznej pracowników szeroko rozumianej sfery usług publicznych, nauczycieli, urzędników. To były te grupy, na które my zwracaliśmy uwagę. To, to na pewno jest też zrozumiałe dla pana prezydenta, że czas najwyższy, aby ci pracownicy, aby pracownicy usług publicznych w Polsce byli lepiej wynagradzani i pracowali w lepszych warunkach. Rozmawialiśmy o wciąż nierozwiązanym zjawisku umów śmieciowych i potrzebie poważnej debaty na ten temat, w jaki sposób to zrobić. Pan prezydent jest zainteresowany tym, aby temat był na przykład podnoszony na poziomie Rady Dialogu Społecznego i aby, abyśmy mieli solidne podstawy do tego, aby czy Punkt wyjścia do tego, aby o tym rozmawiać. Zrobiona była dobra, skuteczna analiza i aby temat umów śmieciowych, pan prezydent zgodził się, że to jest zjawisko niesłychanie niekorzystne, bardzo, bardzo złe dla polskiego rynku pracy, dla polskich pracowników, aby to zjawisko zostało raz na zawsze w Polsce zlikwidowane. Mówiliśmy o potrzebie szybszej implementacji prawa unijnego do Polski. Wspomniałem o dyrektywie w sprawie adekwatnych płac minimalnych i ważnym punkcie dotyczącym wzmocnienia układów zbiorowych pracy. I znów pan prezydent zgodził się z tym, żebyśmy rozpoczęli solidną pracę, szybką pracę na temat wzmocnienia układów zbiorowych pracy, bo to jest ważny element polskiej demokracji także. Porozumienia pomiędzy związkami zawodowymi a, a pracodawcami to ważny element polskiej demokracji. Mówiliśmy także o potrzebie wzmocnienia ochrony działaczy związkowych, aby nie było do czynienia nigdy więcej już w Polsce z sytuacją, w której młody, nowy związek zawodowy w zakładzie pracy jest niszczony przez pracodawców, bo domaga się swoich praw, bo, bo walczy o interesy, bo walczy o poprawę warunków pracy i poprawę warunków wynagradzania dla tych pracowników, którzy są tam zatrudnieni. Zatem było to dobre spotkanie. Prezydent obiecał, że nie ostatnie spotkanie z przewodniczącym Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych. Widać u pana prezydenta chęć pracy na rzecz pracowników. Jest ten duch troski o, o, o pracowników w Polsce, o, o zwrócenie uwagi na to, aby to państwo, któremu, którego jest głową, było wrażliwe na kwestie pracownicze, było, zwracało się z troską, jeśli chodzi o, o, o pracowników. I tutaj głos O P Z Z na pewno w tej dyskusji, także w dyskusji z panem prezydentem, jest niesłychanie ważny i cieszę się, że doszło do tego pierwszego spotkania, podczas którego mogliśmy mówić o tych sprawach, o których przed chwilą wspomniałem.